Łaskotania pereł, moja miła, drżysz jak liść. Czy mnie kochasz?
Jam stokroć mówiła, żeś mi droższy nad życie. Wiszę u twej szaty jak kropla rosy. Strząśniesz, rozprysnę się cała.
Luba, gdzieś na północy stał zamek wiekowy. Herby pradziadów moich świeciły na bramie, w salach portrety dziadów w ozłoconej ramie patrzały na mnie. Dzisiaj wzrok ojców surowy, aż tu do włoskiej willi ściga za mną, goni, bo zamek ojców moich stopiłem na złoto, a z tego złota nosisz przepaskę na skroni.
Luby, zatruwasz serce niewczesną zgryzotą.
Droga, gdybym pałace mógł nazad odzyskać, jedną łzą twoją nie chcę, abyś łzę wylała. Luba, tobie przystoi brylantami błyskać. Tak droga mleczna światów milionem biała, chciałbym w tej pięknej willi przeżyć z tobą wieki, wśród laurów, wodospadów, róż, brązów, zwierciadeł. A kto wie, jutro może otworzysz powieki.